Dzień dobry. Dzisiaj chciałem powiedzieć o badaczach Pisma Świętego. Dlaczego badacze Pisma Świętego traktują katolików gorzej niż islam? Islam wybiera, tak po prostu mówią, że oni bardzo dobrze wierzą, a natomiast katolicy, że to są bałwochwalcy. Wszystko, co katolicy robią, to jest w ogóle złe. Islam bardzo dobrze wszystko. Jest, nawet powołują się, interpretują po prostu gdzieś tam w swoich czasopismach, że to Bóg ma pewne zamierzenie co do islamu. Czyli wkładają słowa w Bogu. Głównie to był Russell, mason 33 stopnia, który założył badaczy Pisma Świętego. Później się to przekształciło, podzielili się tam na Świadków Jehowy, na badaczy i na epifanistów. I ja oczywiście tam byłem w tych Świadkach Jehowy 18 lat, także wiem doskonale, na czym ta manipulacja wygląda. I dzisiaj właśnie będę chciał podzielić się informacjami, gdzie badacze Pisma Świętego, do dzisiaj w Polsce istnieją badacze, oni są niejako też podzielili się tam na tych różnych grup, chyba tam zrzeszeni badacze Pisma Świętego i chyba wolni badacze Pisma Świętego oraz i różnych kilka grupek tam, gdzie oni uznają te nauki Russella i dalej głoszą, spotykają się w takich niewielkich grupkach. Ja miałem kiedyś tak też, byłem zaproszony przez pewną kobietę, jak świadek Jehowy tam na Śląsku, gdzie właśnie byłem w takiej małej grupce i oczywiście oni tam niby miła atmosfera, wszystko, ale co z tego, kiedy nauki mają błędne. Nauki mają błędne. I na przykład tam też byli świadkowie Jehowy, tworzą takie grupy, gdzie tam uznają te nauki, chcą też tych badaczy dalej prowadzić, uznawać i chrzczą inne osoby będące eks-świadkami Jehowy, gdy wyszły z tej sekty i dalej ich chrzczą. Ale co z tego, że i tam jest taka pewna osoba, taka młoda dziewczyna też prowadzi kanał swój na YouTube i właśnie ona została chrzczona przez innego świadka, byłego świadka Jehowy. Ale co z tego, kiedy ten świadek Jehowy wierzy, że Chrystus, ten były świadek Jehowy wierzy, że Chrystus po prostu nie istniał wcześniej, tylko zaistniał poprzez, że Bóg, tak jak wziął z żebro Adamowe i stworzył kobietę, także Bóg wziął Plemniki od Józefa i włożył do łona Marii i tak zaistniał Chrystus. No takie, i on tam, ja tu mówiłem o tym w poprzednim filmie, a czy w wcześniejszym, że takie różne praktyki ci eks-świadkowie Jehowy wierzą. Czyli czy taki chrzest jest ważny? No nieważny, bo gdzie oni głoszą już innego Chrystusa, innego Chrystusa. Te nauki są nauką demonów. Także jeszcze raz zapraszam, żeby ta osoba, która się, ta młoda kobieta, niech się w właściwy sposób nawróci i ochrzci, a nie gdzieś tam. Dzisiaj można spotkać w internecie bardzo dużo tych grup byłych świadków Jehowy. Dlatego przestrzegam przed tą grupą. Dobrze, i teraz, żeby dużo już tego wstępu, chciałem właśnie, jak demoniczna nauka jest badaczy Pisma Świętego, gdzie i tego Russella. Tu mam, posłużę się, to jest, wydają dzisiaj badacze taką publikację Straż i to są nauki Russella. Nauki Russella, które on tam, to jest akurat, mam Straż z roku 2019, numer 2. I to jest ta nauka, to jest, było w czasopiśmie w roku 1900 roku napisanym przez Russella. I jak on się zapatruje, tu Russell, jak pisze właśnie. I pisze o pewnym, tu słowo taki akapit, słowo ciałem się stało o Chrystusie. I tu takie słowa. Miasto Betlejem nadal istnieje i prawdopodobnie nie różni się tak bardzo od tego, które istniało za tamtych dni, ponieważ w tym kraju obyczaje podlegały w ciągu wieków niewielkim tylko zmianom. Pisane, że w roku 1900. Uważa się, że pewna jaskinia jest właśnie tą, która 1900 lat temu była oborą gospody i pokazywany jest tam pewien kamienny żłób, który, jak się twierdzi, był tym, w którym położono dzieciątko Jezus. Nad grotą wzniesiono kościół katolicki, a w okolicach świętego żłóbka są nieustannie odprawiane różne uroczystości. Względem takich ceremonii odczuwamy stosunkowo mało sympatii, uważając je raczej za rodzaj bałwochwalstwa. Dla nas centrum zainteresowania nie jest Ziemia Święta, po której stąpał nasz Zbawiciel, ani święty żłób, w którym leżał jako niemowlę, ani jego święta matka. Czyli widzimy, jak Russell pisał, że ich to nie interesuje, nie obchodzi ich. Maryja nie obchodzi ich, nie obchodzi jest Zbawiciel, jak się narodził. Ich to nie interesuje. A nabożeństwa, gdzie Kościół, chrześcijanie odprawiają, odmawiają, ich po prostu to jest, oni traktują jak to bałwochwalstwo. Czyli widzimy, jaka pogarda, jaka pogarda dla Kościoła katolickiego. I co oni dalej tu pisze Russell?
Owszem, żywimy szacunek, owszem, żywimy szacunek dla Jego ciała i jesteśmy głęboko zainteresowani wszystkim, co do Niego należy. Ale szczególnie interesują nas wszystkie Jego doświadczenia od czasu poświęcenia aż do śmierci. Czyli ich, jak tu manipulacja, jaka pogarda w tekście jest do osoby Chrystusa. Że co, czy osoba ich Chrystusa interesuje? Nie, tu Russell napisze, że ich interesuje ciało tylko, ciało. Czyli nie osoba Chrystusa, nie Jego całe życie, cała męczeńska śmierć, płacz Maryi, kiedy go powinęła też w żłobie tam. To w ogóle ich nie obchodzi, jakaś pogarda dla Maryi, kiedy takie słowa piszą. Pogarda, ich ciało Chrystusa, to jest podejście typowo takiego żydowskie. Żydowskie, gdzie Żydzi tylko traktują, jak jeśli jakieś grzechy popełnili, no to wzięli czy płody rolne, czy barana zabili, no i traktowali tak, że to już zmazany mam grzech. To badacze pisma, taka sama mentalność, mentalność żydowska, typowo żydowska mentalność. I teraz dobrze, a co Pismo Święte mówi? Tu mam też akurat z Szymona Budnego, przeczytam, z 1572, to jest akurat, tu mam reprint. I to jest taki, i Ewangelia Łukasza, pierwszy rozdział i 44 wiersz. I wejrzał na miłość niewolnicy swojej, oto bo od niego czasu wielbić mnie będą wszystkie narody. Czyli proroctwo, że wszystkie narody mają Maryję wielbić, a oni mówią, że ich nie obchodzi badacze, Russell, ich nie obchodzi Maryja. Oni się tylko ciałem Chrystusa, nie osobą, tylko ciałem interesują. Że już będą zbawieni, to tak, że za barana się zabije, no już grzechy, tak jak w Izraelu, już mam grzechy przebaczone. Takie po prostu, no to jest nauka demonów. I teraz dalej, ta pogarda dla Kościoła katolickiego, gdzie się objawia, bo od badaczy się tego nigdy nie dowiecie. Czy od świadków Jehowy, czy od byłych świadków Jehowy, też się tego nie dowiecie. Oni, bo dlaczego? Oni dalej 90% eks-świadków Jehowy ma wyprany mózg. Oni z pogardą dla Kościoła katolickiego się odnoszą. I badacze, ale taki, gdzie się spotka, no nie, my wierzymy w tego samego Chrystusa, tego Boga, tak po prostu miło, sympatycznie, wszystko, ale gdy się dojdzie, bardziej się zacznie rozmawiać, zauważy się, jaka pogarda jest. I wtedy już nie ma przyjaźni, nie ma. Bo gdy dojdzie do sporów na tle Biblii, no po prostu oni się mają za wyższych, że oni tylko mają prawdziwą wiedzę.
A tak naprawdę oni żadnej wiedzy, w ogóle Pisma Świętego nie znają. Ani badacze, ani, i tu przeczytam, ani byli świadkowie Jehowy. To jest kalendarz Badacze Pisma Świętego. Już nie wiem, czy to jest wolnych badaczy, czy tam innych, zrzeszonych. I na rok 2000 i 2021. I tu w czerwcu takie oto słowa na temat islamu i Kościoła katolickiego. Ja to później tam też do filmu. Dzisiaj islam postrzegany jest jako agresywna religia, wroga zarówno w stosunku do judaizmu, jak i do chrześcijaństwa. Ale przecież te wszystkie trzy religii odwołują się do wspólnych korzeni i wszystkie uważają, że wyznają tego samego Boga Abrahama. Kiedyś to właśnie muzułmańscy władcy zapewniali schronienie Żydom prześladowanym przez chrześcijańskie królestwa. Czy to przypadek, że islam wkrótce może stać się najliczniejszą religią na świecie? Czy może Najwyższy chce nam przez to coś pokazać, czegoś nas nauczyć? Czyli wkładają słowa Bogu, że to Bóg chce po prostu nam pokazać, jaki to islam jest wspaniały. Czy gdy spojrzymy obiektywnie, islam zdaje się w niektórych względach zawstydzać chrześcijaństwo. Oni przecież wyznają jedynego niewidzialnego Boga. Czyli jaka interpretacja? Badacze uznają, że oni tak najprawdziwszego Boga wyznają. I teraz oni przecież wyznają jedynego niewidzialnego Boga i próżno w ich meczetach szukać podobizm ludzi i zwierząt, tak przecież powszechnych w chrześcijańskich świątyniach. A w świątyni Salomona nie było podobizm zwierząt, cherubów? O czym oni mówią w ogóle? Wciskają coś, co po prostu interpretacje sobie jakieś urządzają. Czyli tym chcą wywyższyć islam, że tam nie ma jakichś tam po prostu ludzi, czy zwierząt, czy cherubów. Dobrze. I dalej. Ludzi i zwierząt, tak przecież powszechnych w chrześcijańskich świątyniach. Wydaje się to o wiele bliższe idei chwalenia Boga zawartej w pierwszym i w drugim przykazaniu. Pozostaje otwarte pytanie, komu łatwiej będzie się odnaleźć i przystosować do zasad przyszłego mesjańskiego królestwa, zeświadczałemu chrześcijaństwu czy pobożnemu muzułmanowi? A może dla jednych i drugich droga do świętości prowadzić ma przez przeciwległe jerozolimskie bramy, w których drogi spotykają się w jednym miejscu, w świątyni.
No, czyli oni zachęcają do meczetu, żeby kościoły chrześcijańskie zaczęły chodzić chyba do meczetu, bo tam świątynia jaka jest? Meczet. Meczet. Na miejscu świątyni Salomona jest meczet Al-Aksy. Czyli no widzimy, jaka propaganda, jaki podprogowy przekaz, demoniczne nauki badaczy. Także ostrzegam przed naukami badaczy i świadków Jehowy, byłych świadków Jehowy. Niech się nawrócą, niech zaczną głosić prawdziwego Chrystusa. A nie dzisiaj w internecie jest pełno tych konferencji, głoszą, no przyjdź się ochrzcić, tam król, Krzysztof Król do Jeszu, proszę telefonicznie, kto chce się ochrzcić, tu ochrzcić. No ale jakiego oni Chrystusa głoszą, jakiego Jezusa, jaki ten chrzest, jaka nauka, gdzie nie ma Maryi, gdzie nie ma mowy o Chrystusie, o apostołach mowy. Jaką oni tą naukę mają? Jeśli nie uznają wcześniejszego kościoła od pierwszego wieku do 2000, tylko oni mają, no nie dopiero w 2020 jakiś kościół, albo w 1900 Russell się pojawił, czy tam kiedyś jakiś znów pojawił się, no wtedy dopiero jest ta prawdziwa wiara. To jest właśnie, trzeba uważać na manipulacje tych różnych sekt. Także dziękuję za uwagę.